Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. W tym odcinku pokażę Wam, jak podłączyć i uruchomić taki właśnie prosty zestaw fotowoltaiczny. Jeszcze powinien być akumulator, który jest w tym miejscu. Także jego też dzisiaj wykorzystamy. Zagadka dla spostrzegawczych. Pamiętajcie, że Wilda to stan umysłu. Także lecimy z tematem. Dobra, kadr zmieniony, także zanim przejdziemy w ogóle do samego podłączenia, szybko Wam opiszę, co tutaj mamy. Panel fotowoltaiczny o mocy dziesięć watów. Ma tutaj z tyłu wyprowadzone dwa kable plus i minus. Do tego wykorzystamy akumulator dwanaście woltów. Tu akurat jest dosyć duża jednostka, ale można też użyć takiego zwykłego, mniejszego. Będzie to nasz bufor. No i oczywiście serce systemu, czyli prosty regulator do sterowania napięciem. Tak on wygląda. Teraz przejdziemy już do samego podłączenia. Dobra, najpierw trzeba wszystko przygotować. Akumulator jest. Weźmiemy sobie teraz jeszcze panel. Od razu go obrócę sobie tyłem. Kabelek też przygotujemy. Tak jest. No i nasze serce systemu. Dobra. No i teraz kable. Ok, mam nadzieję, że mnie widać. Ok, zacznijmy od tej kwestii dosyć interesującej, jakiej jest okablowanie. Mamy tutaj czerwony i czarny kabel, plus i minus. Bardziej zwróćcie uwagę na to, jakie są żyły, że coś tutaj w ogóle widać, bo są takie kable, w których no niestety tej żyły jest dosyć mało, na przykład panel fotowoltaiczny. No tutaj dosyć skromnie to wygląda, no ale na nasze potrzeby to w zupełności wystarczy. Także zaczynamy to wszystko ze sobą łączyć. Na początek zdejmiemy sobie te zabezpieczenia. Zaczynamy od minusika. O, zrobimy sobie tą dłuższą końcówką, tak żeby chociaż to się ładnie trzymało. Zabezpieczymy, żeby nam nie wypadło. I to samo zrobimy z plusikiem. Tak jest.
Żeby nie było, pokażę Wam, że to wszystko ładnie działa. Pali się, jest ok. No dobrze, zatem zaczynamy od plusika. Znajdujemy go na naszym panelu. No i po prostu skręcamy. Troszkę otworzymy. Słabo, słabo. Trzeba dobrze wcisnąć w tę końcówkę, żeby nam tutaj nie wypadło. W porządku, trzyma. No i teraz minusik. Panel już się zaświecił. Za chwilkę Wam pokażę, jak to wygląda. Najpierw to skręcimy. Dokładnie tak. Ok. Mamy podłączone i teraz pokazuje nam tutaj napięcie. Możemy zobaczyć takie tam szczegółowe ustawienia. Tutaj za dużo tych opcji oczywiście nie ma, bo sam panel, jak sami widzicie, ma dwa wejścia U S B, plus dodatkowo jeszcze możemy w te miejsce podłączyć się z zewnętrznym kablem i też jakieś tam urządzenie niskonapięciowe zasilić, plus dodatkowo możemy to włączyć lub wyłączyć za pośrednictwem tego przycisku. Żarówka oznacza, że jest, wiadomo, podawane zasilanie z akumulatora, jest włączone, a tak po prostu możemy to rozłączyć. To teraz musimy zainstalować panel. Ok, mamy podłączone już wszystko. Ja jeszcze tylko obrócę ten panel. Oczywiście panel fotowoltaiczny na zewnątrz, najlepiej w stronę światła. Jeżeli będzie panel dobrze działać, to w tym miejscu pokaże się ikona ładowania. I w tym momencie panel przekazuje moc do regulatora. Regulator wysyła napięcie do akumulatora, doładowując go. A jeżeli będziemy korzystać z urządzenia, to na przykład teraz, kiedy panel fotowoltaiczny nie podaje napięcia, a chcemy go użyć, to dla pokazania, że to wszystko nam działa, podłączymy sobie kabel U S B.
Dobra, podłączony jest i zobaczymy, czy nam telefon, czy nam telefon odpali. Bez problemu ładuje, także działa. Zobaczymy jeszcze na drugim porcie. I to samo. Nawet widzimy też wskaźniki zaczynają nam delikatnie pokazywać zużycie napięcia. Tak czy inaczej, na tych dwóch portach U S B wszystko elegancko działa. Gdybym miał teraz jakąś żarówkę, to można spokojnie jeszcze podłączyć się tutaj plusem i minusem i pokazać, że to działa. Jako że mnie nie stać na żarówkę, to Wam tego nie pokażę. No dobrze, zatem widzieliście, same podłączenie jest banalnie proste. Ważne jest tylko to, żeby podpinać to w miarę w bezpieczny sposób, żebyście nie dostali kopa od akumulatora. Tak czy inaczej, kilka kwestii takich wyjaśniających, do czego w ogóle to jest przeznaczone i co można jeszcze z tym zrobić. Jak sami widzicie, sam regulator nie jest duży, on tam ma pojemność do dziesięciu amperów, to znaczy, że jesteśmy w stanie jeszcze podłączyć kilka takich paneli ze sobą w układzie szeregowym, co da po prostu większego kopa, który da doładowanie do akumulatora, lub po prostu wymienić na trochę większy panel, który też oczywiście jest u nas dostępny, chociażby dwudziestowatowy. No i teraz tak, jako że jest to taki najprostszy regulator niskonapięciowy, to możemy właśnie ładować telefon, możemy dostarczyć jakieś delikatne światło LEDowe na dwunastu woltach, możemy podpiąć jakieś małe urządzenie, które może nam działać. To tak jak my tutaj sprzedajemy kamery, no to na przykład one działając w trybie dwunastu woltów również mogą pobierać energię właśnie przy pomocy takiego właśnie zestawu i świetnie się sprawdzi właśnie tam, gdzie są problemy z tym prądem, czy to jest garaż, czy ogródki działkowe, czy jakieś miejsce, w którym no, ciężko jest dostać się do gniazdka, no to tutaj to urządzenie może jak najbardziej się przydać. W tym odcinku to będzie wszystko. Był to poradnik, żeby pokazać Wam, jak to w prosty sposób działa, jak to podłączyć. Jak się podobało, łapa w górę, zostawcie komentarz, przyda się. A ja biorę się za nową robotę. Trzymajcie się, hej!